Gościem porannej rozmowy Radia Opole jest Tomasz Garbowski, prezes Opolskiego Związku Piłki Nożnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, kłaniam się.
To pan już pewnie wie, ma jakieś przecieki, przesłuchy, kto będzie następnym selekcjonerem kadry narodowej.
No nie wiem, różne są typy i zobaczymy. Mam nadzieję, że prezes Kulesza przedstawi tą kandydaturę do końca czerwca. 30 czerwca mamy walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze i myślę, że przed tym terminem poznamy selekcjonera polskiej reprezentacji w piłce nożnej. Niewątpliwie to nazwisko, konflikt z Probierz Lewandowski, to chyba w ciągu kilku dni były czołówki i portali internetowych, i gazet, i wiadomości, czyli Polacy piłką nożną żyją.
No absolutnie, a poza tym to spektakularna sprawa. No, dwa znaczące nazwiska w futbolu nie potrafią się ze sobą dogadać. O co poszło?
No, z jednej strony to wielki piłkarz Robert Lewandowski, z drugiej strony mi także osobiście się nie podobało to, że Robert stwierdził, że te ostatnie mecze, bardzo ważne mecze dla nas, jak się okazało, z Mołdawią, oczywiście towarzyski z Finlandią, nie przyjeżdża jako kapitan reprezentacji, jest zmęczony, a widzimy, że bierze udział w innych wydarzeniach pozaboiskowych. No i to nie przystoi takiemu piłkarzowi i kapitanowi drużyny. Bo nawet gdyby, tak jak popatrzymy na Ronaldo czy Messiego, to nawet gdy ma kontuzję, to on jest tą drużyną. On prowadzi tych swoich kolegów do tego, żeby osiągnąć sukces.
Tym bardziej, że Lewandowski był kapitanem.
I tu mi zabrakło tego zaangażowania, tym bardziej, że przecież nie musiałby grać z Mołdawią. Mógłby też nie grać w pierwszej połowie z Finlandią, ale na pewno by się przydał, patrząc na trudności tego meczu. No i tu mi zabrakło. Z drugiej strony Michał Probierz, który zdecydował się na takie radykalne posunięcie, myśląc chyba, że to zmobilizuje bardziej piłkarzy przed meczem z Finlandią. Efekt był odwrotny, patrząc na to wydarzenie sportowe i na przebieg meczu. No i zaryzykował. Zaryzykował w sposób radykalny, bo oznajmił późnym wieczorem Robertowi Lewandowskiemu, że przestanie być kapitanem polskiej reprezentacji. Z drugiej strony namaścił Piotra Zielińskiego. No i pech chciał, że Piotr Zieliński miał kontuzję. Czyli z jednej strony chciał pójść do przodu, no ale ten drugi, ten następca Lewandowskiego, bardzo dobry zawodnik, doznał kontuzji i nawet nie mieliśmy kapitana. Czyli zadaję sobie pytanie, po co to było?
Mhm.
Można było się spotkać po tym meczu w lipcu, w sierpniu, przeprowadzić męską rozmowę dwóch naprawdę samców alfa, którzy mają duże ego, czyli Michał Probierz i Robert Lewandowski, i wyjaśnić sobie dla dobra polskiej piłki.
No właśnie, panie prezesie.
A przed meczem
A może to o to chodziło, że po prostu nie może być dwóch liderów równocześnie?
często tak jest, tylko pamiętajmy o tym i zaznaczam, Robert Lewandowski to naprawdę wybitna postać polskiej piłki nożnej, ale jeżeli jest się reprezentantem kraju, to jest się jednym z 11. Nie może Robert Lewandowski i zatrudniać, i zwalniać trenerów, powinien przyjeżdżać na kadrę, pomagać, tak jak robi to wspaniały piłkarz Cristiano Ronaldo, który wygrywa Ligę Narodów i płacze jak małe dziecko. No, starszy piłkarz, który więcej osiągnął w karierze reprezentacyjnej niż Robert Lewandowski. Już nie mówię o Luki Modriciu. I tu mi brakuje u Roberta tej skromności, pokory, tego, że będzie walczył za naszą reprezentację i mam nadzieję, że ta lekcja jest i dobra dla nas wszystkich, i szczególnie dla Roberta, dla Michała Probierza, dla Polskiego Związku Piłki Nożnej, że reprezentacja to jest coś więcej niż tylko i wyłącznie gra w piłkę nożną, gra klubowa. Jeżeli słyszymy Romana Koseckiego, który był też bardzo dobrym piłkarzem, grał w ligach zagranicznych, był reprezentantem Polski i pożegnał się z tą reprezentacją, schodząc w meczu w Bratysławie ze Słowacją. W niewłaściwy sposób zachował się z koszulką polskiej reprezentacji i on po latach, jak z nim rozmawiam, żałuje tego i myślę, że należy wyciągnąć wnioski z perspektywy tych dawniejszych czasów i warto po prostu współpracować ze sobą dla dobra polskiej piłki nożnej.
Ale panie prezesie, to znaczy, że jak się pojawi nowy selekcjoner, to Lewandowski wróci do reprezentacji?
A ja tego nie wiem, bo to wszystko zależy od Roberta Lewandowskiego. Pamiętajmy o tym, że on ma już 37 lat. Dobrze by było, żeby naprawdę dawał pozytywny przykład tym młodszym kolegom, bo potrzebujemy Roberta Lewandowskiego nawet na te 15-20 minut w meczach, bo to jest napastnik, nie potrafimy strzelać bramek. W ostatnich meczach to obrońcy strzelali te bramki. Niestety przegraliśmy z Finlandią, bardzo ważny mecz i słabo zagraliśmy jednak. To nie jest tak, że mamy wybitnych piłkarzy, to nie jest tak, że mamy nowe pokolenie wspaniałych, dobrych piłkarzy, którzy mogą zastąpić Lewandowskiego, także Zielińskiego, Szczęsnego. Wszystko trzeba od nowa zbudować. Ale popatrzymy na inne reprezentacje, to Włosi przegrali z Norwegią. Też przecież we Włoszech jest naprawdę liczna kadra dobrych reprezentantów, 3-0, czyli te mecze czerwcowe, one są trudniejsze. Jest to po sezonie. Zawodnicy już czekają na przysłowiowy urlop i pytanie, kto się bardziej zaangażuje, kto da więcej energii, poweru, czy da serce dla danej reprezentacji, ten osiąga sukces. Tutaj tego zabrakło, jeszcze to zamieszanie z reprezentacją. Mam nadzieję, że w spokoju, w zaciszu nie będzie niepotrzebnych emocji niezwiązanych z piłką nożną przy reprezentacji polskiej. Po 4 Września gramy bardzo ważny mecz z Holandią, no a później z Finlandią. Jeżeli z Finlandią nie wygramy, no to marzenia o Mistrzostwach Świata prysną.
No dobrze, panie prezesie, ale to myśli pan, że powinniśmy szukać w kraju tego nowego selekcjonera, czy znowu podjąć próbę znalezienia kogoś za granicą?
Znaczy ja myślę i tu tak słyszałem i rozmawiałem z prezesem Kuleszą, że to będzie trener z Polski. Ja optuję za Janem Urbanem, który jest i był wybitnym piłkarzem i jest doświadczonym trenerem. Dał sobie radę z Lukasem Podolskim w Górniku Zabrze, który nie jest też aniołkiem i nie jest grzecznym chłopcem, można powiedzieć, a ma różne swoje za uszami, patrząc na zachowania boiskowe, pozabojskowe i sobie dał radę z takim zawodnikiem. No i myślę, że jeżeli dobierze sobie, i to mi się marzy, asystentów w postaci Łukasza Piszczka, który też był asystentem ostatnio Borussii Dortmund i kończy kurs UEFA Pro, najwyższy kurs szkoleniowy, i dobierze sobie naprawdę osoby takie jak Łukasz Piszczek, może Jerzy Dudek, no to pokażą tym młodym polskim reprezentantom, że można, tak, że można. No i jak będzie, to zobaczymy.
Mhm. Adam Nawałka się też pojawia na tej giełdzie.
No pojawia się Adam Nawałka.
Powrót do przeszłości.
No właśnie pytanie jest, czy wracać do tej samej rzeki. Ktoś powie, że to jest inna rzeka, inne wody i po tylu latach zaznaczam, chyba się wszystko zmieniło. Adam Nawałka od wielu, wielu miesięcy nie prowadzi już żadnej drużyny, czy to klubowej, czy reprezentacyjnej. Ja bym optował za Janem Urbanem. Oczywiście może mi się też marzy Maciej Skorża, który także był kiedyś asystentem Leo Beenhakkera, zna mechanizmy reprezentacji, bo to nie klub, a reprezentacja to dwie różne pary kaloszy. No ale Maciej Skorża jest trenerem japońskiej drużyny i ma kontrakt ważny, no. A przed nim także klubowe Mistrzostwa Świata i myślę, że to jest moje tylko marzenie, dlatego optuję za Janem Urbanem. Kiedyś paradoksalnie w 2012 roku mieliśmy Mistrzostwa Europy i wszyscy chcieli, cała publika chciała świętej pamięci Franciszka Smudę. Franek Smuda czyni cuda, cała opinia społeczna, dziennikarze, społeczeństwo, kibice. No był blisko podpisania kontraktu trenerskiego Henryk Kasperczak, były piłkarz, były trener reprezentacji zagranicznej. No i Grzegorz Lato postawił jednak na Franciszka Smudę. Do tej pory myślę, że żałuje. To nie są proste wybory, a tak naprawdę wtedy, w tamtych czasach Kasperczakowi się należało, w cudzysłowie, za to wszystko, co osiągnął w piłce jako zawodnik, jako trener.
Mhm.
No i wybraliśmy Franka Smudę, miał przygotować reprezentację, odpadliśmy w grupie. Myślę, że Cezary Kulesza ma jakiś instynkt, ma jakiś nos, popatrzmy na jego kadencję. To odchodził Sousa, czyli Portugalczyk, wybrał Michniewicza, awansowaliśmy do Mistrzostwa Świata. Odchodził Santos, też Portugalczyk, trzeba było skrócić ten kontrakt, powołaliśmy Probierza, awansowaliśmy do Mistrzostw Europy. No i może tak historia zatoczy koło, że awansujemy, że znów będziemy musieli mieć strażaka, który będzie gasił ten pożar.
No właśnie, tylko że ten... No właśnie, tylko tutaj trudność polega na tym, że to musi być ktoś, kto nie ma kontraktu ważnego, prawda?
To mamy kilku.
No już potrzebujemy.
Mamy Jerzego Brzęczka, mamy Jana Urbana, mamy także Jacka Magierę i mamy Adama Nawałkę.
Podobno zgłosił się też Nenad Bjelica.
No tak mówią, ja nie zaglądam, tak media mówią.
No tak podają media. No, nie ma nic do roboty aktualnie, bo nie ma kontraktu.
Myślę, że wiele osób wysłało jakieś swoje CV z trenerów, może i polskich, i zagranicznych, bo chciałyby prowadzić polską reprezentację.
A to się opłaca? Panie prezesie, tak finansowo patrząc na to.
Myślę, że z perspektywy polskiego trenera to się na pewno opłaca. Z perspektywy wybitnych postaci, wybitnych trenerów, tak jak, nie wiem, Jurgen Klopp, Carlo Ancelotti, Guardiola, to nas by było nie stać jako federacji na zatrudnienie takiego trenera. Po pieniądze, wynagrodzenie dla trenerów w piłce klubowej tych elitarnych klubów są na pewno większe niż w Polskim Związku Piłki Nożnej, ale niewątpliwie to jest prestiż. Dla Polaka prowadzić polską reprezentację to jest prestiż.
Tomasz Garbowski, prezes Opolskiego Związku Piłki Nożnej, jest gościem porannej rozmowy Radia Opole. Ciąg dalszy tej rozmowy zobaczą Państwo i usłyszą w internecie. No właśnie, panie prezesie, a czy można być równocześnie trenerem klubowym i prowadzić drużynę narodową? Czy to się wyklucza?
Moim zdaniem się to wyklucza. Nie jesteśmy w siatkówce, gdzie mamy przykład.
Praca na pełen etat.
No, może nie na pełen etat, trzeba cały czas być na bieżąco, jeździć po meczach, obserwować tych naszych zawodników. W siatkówce mamy przykład, że często się zdarzało tak, że jest ten reprezentacji danego kraju i trenuje na przykład polskie kluby siatkarskie, ale w piłce nożnej raczej to jest wykluczone. Myślę, że trzeba się zaangażować, trzeba dobrać sztab. Oczywiście, jeżeli popatrzymy na lata 70. i Kazimierz Górski to miał Jacka Gmocha i Andrzeja Sejlała i mu wystarczyło, plus może trenera bramkarzy, a dzisiaj te sztaby, jeżeli popatrzymy na ławkę rezerwowych, to 10 piłkarzy na ławce rezerwowych plus 10 ze sztabu, analitycy, osoby od przygotowania fizycznego, naprawdę no, postęp, postęp, całe sztaby i 12 osób przy polskiej reprezentacji jest albo więcej.
No właśnie, bo jest takie wyobrażenie, że ten selekcjoner... No właśnie, ale co robi selekcjoner?
On podejmuje ostateczną decyzję.
No właśnie.
Oczywiście on szefem jest i on wskazuje, ustala pewne priorytety.
Ale nie biega z piłkarzami po boisku, prawda? No tam ucząc ich podawać.
Michał Probierz, jeżeli popatrzymy na tego vloga i obserwując treningi przed meczami, to na pewno uczestniczył w różnych gierkach, na pewno w kilku konkursach, kto lepiej wrzuci, kto lepiej poda, uczestniczył. Też był piłkarzem, ale też czasami się zdarza tak, że selekcjonerzy Po prostu obserwują, a asystenci, trenerzy przygotowania fizycznego prowadzą te zajęcia i oni obserwują, jak się dan zawodnik zachowuje, jak się porusza, jaką ma dynamikę, jakie decyzje podejmuje. No i myślę, że tutaj raczej należy spoglądać na to, że selekcjoner musi ostatecznie dokonać wyboru. Oczywiście słuchając asystentów swoich, którzy podpowiadają, ale ostateczna decyzja należy do selekcjonera. Także pamiętajmy o tym, że przed każdymi meczami odbywa się zgrupowanie. Kiedyś te zgrupowania wynosiły 13-14 dni, dzisiaj 3-4 dni przed danym meczem. Zawodnicy przyjeżdżają albo zmęczeni, albo po danym meczu ligowym, albo nie zmęczeni, bo nie siedzą na ławce w zagranicznych klubach i trzeba dostosować jednostkę treningową w zależności do indywidualnych zapotrzebowań sportowych i w zakresie markerów zmęczeniowych. I też trzeba nie przedobrzyć, tak? Bo ktoś powie, w ciągu 2 dni zrobię te ostre treningi, a później panowie wyjdą i tak będą wyglądali, jakby dzień wcześniej byli na jakiejś imprezie do późnych godzin nocnych.
To może Probierz za mocno cisnął tego Lewandowskiego na treningach, <laughs> na zgrupowaniach.
Nie, to chyba wydaje mi się, że doszło do jakiegoś konfliktu, takiego natury rozmów. Może Robert Lewandowski coś powiedział Michałowi Probierzowi, to się nie spodobało. Obserwując Roberta Lewandowskiego, to wydaje mi się, że on też jest troszeczkę taki zamknięty w sobie, troszeczkę na tych zgrupowaniach nie otwiera się do tych młodych ludzi, nie daje dobrego przykładu. No ma takie cechy charakteru, no niestety. No i też z przykrością wielokrotnie słyszałem po przegranych meczach, nasz kapitan reprezentacji mówi, no przegrała drużyna, no, a nie zawsze potrafił się przyznać do błędu, że przegraliśmy, poprawimy się, musimy coś zrobić.
Mhm.
No tego brakuje. Tak samo brakuje po tym meczu z Finlandią. Ja ubolewam, że jeżeli tak, no tacy jesteście dobrzy, Jan Bednarek wymyśla jakieś historie o podziale społeczeństwa, powyborcze, co ma to wspólnego z boiskiem, z piłką nożną? Weź na klatę, powiedz, zagraliśmy słaby mecz, przepraszamy, poprawimy się, a nie tłumaczysz jakimiś wyborami albo podziałem społeczeństwa w zakresie wyborów. Co ma to wspólnego z piłką nożną?
No tak, nawet z dziennikarzami po meczu nie chcieli rozmawiać, tylko wsiedli w autokar i odjechali.
No właśnie tego mi brakuje. Jeżeli jesteście tacy pewni siebie, tak? Tacy chcecie być gwiazdami, idolami młodzieży, dzieci, podpisujecie koszulki, to także piłka nożna i życie nie tylko to same sukcesy, ale także porażki trzeba wyjaśnić, wziąć na klatę i powiedzieć i czasami posypać sobie głowę popiołem i powiedzieć, źle zagraliśmy, idziemy do przodu. No jeżeli ten reprezentacji przed takim meczem dokonuje takiej wielkiej zmiany i żeby wstrząsnąć tą reprezentacją, a później wychodzą panowie, którzy nawet nie otrzymali żadnej żółtej kartki za energiczny atak, za przerwanie akcji takiej, którą Finowie rozpoczęli, no to świadczy o tym, że brakuje też takiego charakteru, takiej woli walki. No może i to inne czasy, inni piłkarze, bo kiedyś jakby w latach 70., 80. Coś by się wydarzyło w tej grupie, to trener coś ustalił, oni sami na boisku potrafili skrzyknąć, powiedzieć. A oczywiście czasy Deyny, 70. lata Bońka, to było takie, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Tam nie było czegoś takiego. Jak nawet trener coś przekombinował ze składem, to oni tak na boisku postowali go, że drużyna sama musi odczuć pewne zachowania, a to dzisiaj to takie, nie wiem, celebryci, grzeczni chłopcy, tiktokerzy, no dzisiaj, nie wiem, to dzisiejsze może pokolenie.
Prostowali go. Chyba brak motywacji. A co ich motywuje dzisiaj?
Właśnie pytanie jest tak, no pieniądze mają, większe pieniądze niż w latach 70., 80.
Pieniądze mają, tak? No bo dobrze się zarabia. Mhm.
Nie wiem, motywuje.
Co, liczba odsłon na TikToku, na Facebooku?
Nie wiem, właśnie to jest pytanie, przed którymi my sobie musimy odpowiedzieć i myślę, że jeżeli popatrzymy na nowe pokolenie w każdej branży, w piłkarskiej, w medycynie, w prawie, czy w normalnej działalności, jak przychodzą nowe pokolenie pracowników, to też często ciężko do nich dotrzeć. Na zasadzie jakoś tak łatwo przychodzi, myślą, że wszystko się zrobi, albo jak się coś zapomni, to jakoś to będzie można załatwić, bo to jakby gra planszowa czy gra internetowa. No i myślę, że stoimy jako my, ludzie, którzy się zajmują zarządzaniem piłką nożną, przed nowymi wyzwaniami. To są inne czasy. No jeżeli kiedyś widziałem zdjęcie z szatni Manchester United, że wszyscy zawodnicy z komórkami i nikt ze sobą nie rozmawia i tylko spoglądają na ekran, może tam grają albo wysyłają wiadomości, no to jak do nich dotrzeć, tak? No myślę, że to sztuką jest właśnie nowego selekcjonera, żeby do nich dotrzeć. To musi być i psycholog, który z jednej strony kogoś pogłaszcze, z drugiej strony kogoś skrytykuje, albo mówiąc OP rzuci, no to taki typ. Jeżeli popatrzymy na motywację wybitnego trenera PSG, który nawet widziałem taki filmik, motywował Mbappé, że ty nie tylko musisz strzelać, także musisz pracować w defensywie. Chcesz być wielki, to pokazuj przykład. No, czyli myślę dotarcie do tych głów, które mają różne komunikaty. No i te komunikaty przed tym ostatnim meczem chyba zaburzyły ten spokój, przygotowanie do odpowiedniego meczu, bo jeżeli popatrzymy nawet na naszego bramkarza Skorupskiego, twardy zawodnik, twardy Ślązak ze Śląska, który mówił kiedyś, gdyby nie piłka, to może by wylądował w jakimś zakładzie karnym. No i on popełnia takie kardynalne błędy, gdzie w perspektywie wielu meczy reprezentacji on był ikoną. On bronił to, co nie było do obrony. A on podejmował słuszne decyzje. On nigdy takich błędów nie popełniał. A w tym meczu był taki niepewny, to zadaję sobie pytanie, co się stało?
Mhm. Zdekoncentrowanym.
Czy to zamieszanie Konflikt Probierz, Lewandowski, Zieliński, nie wiadomo jak jeszcze. Biedny Piotr Zieliński na tej konferencji prasowej tłumaczył coś, tłumaczył, ale to on jest naprawdę dobry, to jest dobry piłkarz, a czy ma cechy lidera i przywódcy? No nie wiem. I dlatego rola selekcjonera, myślę, polegała będzie na tym, żeby zmobilizować to, co mamy, bo nie mamy, myślę, wybitnej reprezentacji, nie mamy super piłkarzy pokroju Szczęsnego, Lewandowskiego, Krychowiaka, Błaszczykowskiego, Piszczka, ale musimy z tej materii, z tych piłkarzy zrobić drużynę, stabilną drużynę, która będzie walczyła, która będzie zaangażowana, bo jeżeli popatrzymy nawet na Finlandię, to w tych newralgicznych momentach to oni naprawdę walczyli. No to nie można powiedzieć, że nawet druga bramka dla Finlandii to nie zawodnik, napastnik sobie strzelił tak sobie, tylko musiał prawie się rzucić na tą piłkę. Tak samo jak w sytuacji pierwszej, sytuacji naszej bramkowej Keszu strzelał, no to zawodnik Finlandii wślizgiem, dramatycznym wślizgiem zablokował ten strzał, aby było 1-0 dla Polski. Czyli można, tak? Można. I pytanie, jak dotrzeć do tych głów selekcjonera, który po prostu będzie...
Tylko trzeba mieć dobrego selekcjonera i dobrego kapitana, który będzie współdziałał z selekcjonerem.
No właśnie, naprawdę to jest wielki piłkarz i popatrzmy na Roberta Lewandowskiego, co osiągnął. Tylko pytanie, czy to większy piłkarz, bo jak słyszę wielki piłkarz, bo może my oceniamy go, bo widzieliśmy, ale czy większy piłkarz od Grzegorza Laty, który był królem strzelców, który grał na 3 mistrzostwach świata, czy większy piłkarz od Kazimierza Deyny? Oczywiście Kazimierz Deyna w Polsce wspaniały piłkarz, później Manchester City i Stany Zjednoczone, czy od Zbigniewa Bońka. Na te czasy wielki piłkarz, tylko dobrze by było, żeby tym przykładem zarażał młode pokolenie do tego, że oprócz piłki można być także przykładem dla tego młodszego pokolenia. Poza kilka lat Robert będzie byłym piłkarzem i myślę, że oczekujemy od kapitana, byłego kapitana albo Roberta Lewandowskiego, że da przykład, że reprezentacja to jest coś, to co mówi Luka Modric. Dla reprezentacji się gra z przyjemnością. Jestem dumny, że mogę reprezentować swój kraj. Nie gram dla pieniędzy. Jeżeli ktoś przychodzi do reprezentacji po jakieś złotówki, czy po jakieś euro, czy dolary, to niech zapomni o reprezentacji. I Luka Modric jest starszym zawodnikiem od Roberta Lewandowskiego i w ostatnich meczach grał, gdzie Chorwacja wygrała 5-1 z Czechami. No i podaję taki przykład i to jest przykład do naśladowania.
Kwestia priorytetów też. Tomasz Garbowski, prezes Opolskiego Związku Piłki Nożnej, był gościem porannej rozmowy Radia Opole. Dziękuję.
Dziękuję.